Będę miał dla Was build. Zaktualizowany build dla Wiza pod set ognistego ptaka i pod Archonta. No i co? Standardowo pokażę, jaki mam gear. Mam naprawdę ładny, ładny gear, chociaż ostatnio w ogóle praktycznie, w ogóle praktycznie nie gram Wizem. E, powiem, co powinniście mieć w itemkach, jakie umiejętności, jakie, jak wygląda kwestia z mistrzostwem, co w kostce, a potem zrobimy sobie szybką sześćdziesiąteczkę albo sześćdziesiątkę piątkę. Oczywiście tutaj e, chcę Wam pokazać, jak działa build, e, jaka powinna być rotacja, jak powinniście go używać, a nie chcemy bić tutaj jakichś rekordów w bardzo wysokich G R-kach. No dobra, zacznijmy od gearu. <clears throat> Gear mam naprawdę wymaksowany. Nigdzie nie mam powbijanych dodatkowych statystyk w postaci inteligencji. Docelowo jakbym się wziął za Wiza, na pewno bym powbijał, bo itemki mam wypasione. Praktycznie prawie idealna, e, prawie idealny hełm ognistego ptaka. Tak jak widzicie, dziewięćset dziewięćdziesiąt inteligencji, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć witalności, sześć procent do szansy na trafienie krytyczne, zasięg, czas trwania efektów ograniczenia kontrolę zmniejszony, no i wiadomo, sokecik. E, I co, gdyby tutaj e, na przykład były jeszcze dodatkowe resy e, z jakiegoś tam, nie wiem, na przykład fizyczne albo cokolwiek innego, to by był idealny, idealny hełm, ale ten jest na dziewięćdziesiąt pięć procent super. Dobra, lecimy dalej. Skrzydło ognistego ptaka na ramienniki. <clears throat> Tutaj przede wszystkim musimy mieć skracanie. Oprócz skracania przeważnie ludzie albo biorą pancerz, albo biorą e, procent życia. Ja wziąłem procent życia. To, e, wcześniej tutaj miałem obszarówkę, ale tutaj tak bardzo obszarówka nam nie jest potrzebna. No i wiadomo, jak najwięcej inteligencji, witalności i dodatkowe jakieś tam resy.
Zło nie odpoczywa. My także nie powinniśmy.
I te piękne, przepiękne e, e, rękawice, szpony ognistego ptaka. I tutaj chcemy mieć dziesięć do szansy, pięćdziesiąt do obrażeń trafień krytycznych, tysiąc inteligencji i osiem procent do skracania czasu odnawiania umiejętności. Z tego powodu, że potrzebujemy jak najwięcej skracania, żebyśmy jak najmniej musieli być w fazie między Archontem e, jednym a drugim. E, no bo wiadomo, jak jesteśmy w Archoncie, mamy D P S, e, mamy większą przeżywalność, a poza Archontem wbijamy staki i wtedy wchodzimy na Archonta. Ok? Klata, też bardzo ładna klata, e, świetna.
Tutaj wiadomo, chcemy mieć inteligencję i witalność po sześćset pięćdziesiąt, jak najwięcej pancerza, dodatkowe jakieś tam resy w dodatkowych, no i e, obniża e, obrażenia od ataków dysta-, e, dystansowych o sześć procent albo, albo cokolwiek innego tutaj też pod względem przeżywalności. Spodenki bardzo ładne, tak jak widzicie, e, prawie maksymalna ilość inteligencji mi się udało wylosować, e, sześćset czterdzieści trzy do witalności, no i tutaj pancerz i resy, świetne spodnie. Budki, budki by były idealne, gdyby tutaj miały, e, sześćset pięćdziesiąt inteligencji, witalności, jak najwięcej pancerza i do tego all res. Gdyby się takie trafiły, to by były idealne, ale te też są bardzo, bardzo ładne. <clears throat> Dobra, to tyle jeżeli chodzi o sam set ognistego ptaka. Wszystkie itemki. Oprócz tego oczywiście e, e, nieprawdopodobny łańcuch fazuli. E, kiedy, e, przechodzisz, e, przyjmujesz postać Archonta, automatycznie otrzymujesz poziom akumulacji czterdzieści siedem, jest maksymalnie pięćdziesiąt tej umiejętności, więc szybciej możemy rozwinąć D P S-ik, tak? E, teraz tym buildem zobaczycie, troszeczkę inaczej się gra. E, nie staramy się cały czas być w Archoncie, e, i, e, nabijać jak najwięcej staków, tylko czekamy na elitę. W momencie, kiedy jest elita, czekamy na rotację, wchodzimy na rotację, rozwalamy elitę. I to by było na tyle. Dalej się przesuwamy, szukamy elity. E, no zresztą zaraz zobaczycie, jak to działa. Tutaj optymalne by było sześćset pięćdziesiąt inte-, inteligencji, witalności, e, e, pancerz, no i procent życia. Więc ta jest naprawdę ładna, bardzo, bardzo przyjemna. Ok, dobra. Teraz tak, jeżeli chodzi o obietnicę podróżnika, optymalna by była taka, która by miała dziesięć, sto i dwadzieścia procent do ognia. Ja mam siedemdziesiąt sześć procent do ognia, e, więc jest spoko. E, mam lepszą, e, ale zostawiam ją na szamanie. E, nie chciałem tutaj się tym bawić, bo na szamanie mam taką dziesięć, dziewięćdziesiąt trzy procent, dziesięć do szansy, dziewięćdziesiąt trzy procent do obrażeń od, e, trafień krytycznych. No i tutaj mogę sobie element, e, e, na tym amulecie, e, wylosować, jaki bym chciał. Na razie jest zimno, ale, ale ta też jest spoko, tak, do testów nie ma problemu. Dobra, no i tutaj chcemy mieć też róże wiatrów. Wiadomo, jeżeli mamy obydwie części ten set, no to podczas poruszania się odnoszone obrażenia zostają zmniejszone maksymalnie o pięćdziesiąt procent. E, podczas trwania bez ruchu zadawane obrażenia zostają zwiększone maksymalnie o sto procent, więc <clears throat> jest to bardzo, bardzo duży boost do D P S-u i tutaj, e, e, chcielibyśmy mieć najbardziej dziesięć procent do szansy, pięćdziesiąt procent do obrażeń od trafień krytycznych i przede wszystkim skracanie czasu odnawiania. I tutaj, e, czwarty element, mm, mogłoby być to duża ilość inteligencji, e, dodatkowy D P S, e, To chyba by były najlepsze, najlepsze rozwiązania, które byśmy tutaj chcieli mieć. Ta jest ogólnie ok. No. Nie musimy nigdzie stakować za bardzo obszarówki, bo obszarówka tutaj dużo nam nie daje w tym momencie, tak? Dobra. No i oprócz tego jeszcze jedność żywiołów, e, którą staramy się mieć na sobie, nie w kostce, chyba że mamy wypasiony e, pierścień, zaraz Wam powiem czego, Zaraz nie boli.
Nie zabieraj ze sobą
E, Aureola Aurisy, jeżeli byśmy mieli taki, który by miał sześć do szansy na trafienie krytyczne, pięćdziesiąt do obrażeń trafień krytycznych i osiem procent do skracania, to wtedy też ewentualnie można ją tutaj dać. Ale przeważnie z tego, co widziałem, to raczej ludzie chodzą z jednością żywiołów. Tym bardziej, że ona jest bardziej popularna, więcej ich wypada naprawdę z ciekawymi statystykami, tak? Moje jest ok. Tak jak powiedziałem, tutaj ten pierścień powinien mieć sześć, pięćdziesiąt i osiem procent do skracania czasu, do skracania czasu i oprócz tego tutaj zyskujesz premię. Ja mam sto siedemdziesiąt siedem, ale przydałoby się mieć sto dziewięćdziesiąt plus, tak? To już wtedy jest naprawdę fajne, ale do testów będzie spoko, więc wybrałem ją, mam parę tych jedności żywiołów, ale wybrałem tą ze względu na to, że jest siedem procent do skracania czasu, więc ogólnie musimy mieć tu skracanie czasu, tutaj, tutaj osiem, tutaj osiem i potem resztę w itemkach. No i oczywiście wola Chantudo i moc Chantudo. Moje itemki są idealne, są piękne. Są piękniusie. Zobaczcie, main D P S naprawdę wysoki, tysiąc osiemset pięćdziesiąt, dużo inteligencji, szybkość ataku. No i tutaj musimy mieć skracanie czasu e, odnawiania wszystkich umiejętności. No i tutaj piękne, piękne też e, źródełko moc Chantudo. I tutaj chcemy mieć, tak jak tutaj widzicie, e, punkty mocy tajemnej, cztery, skracanie czasu osiem, dziesięć do szansy, tysiąc do inteligencji i jak najwięcej obrażeń. Tutaj w miarę te obrażenia się fajnie wykręciły, więc jest spoko. Dobra, teraz tak. Set ognistego ptaka, bardzo często na ten temat mówiłem. Uważam, że do końca jeszcze nie jest dobrze przygotowany, ale jakoś to tam działa. Ludzie robią naprawdę solo wysokie, wysokie gierki. W tym momencie jest zrobiony, zaraz zobaczymy, sto trzy na normalu, a na sezonie, na sezonie stóweczka, tak? Więc naprawdę to bardzo, bardzo, bardzo ładnie wygląda. Widzicie, taki sam build jak ja mam. Luknijmy na itki tego miłego pana. Oczywiście ma kaldezany powbijane. Szanse na zadawanie obszarówki Niby miałem dwadzieścia w moich, ale wydaje mi się, że, że jednak procent życia też może się przydać tutaj bardzo, bardzo mocno, z tego powodu, że ja mam mało życia, tak? Tam przez jakiś czas trzeba zostać. Zobaczcie, praktycznie itemki ma bardzo podobne do mnie, albo ja nawet mam lepsze. Moje itemki nawet powiem wam, że moje itemki powiem wam, że są nawet lepsze. Gdybym powbijał wysokie kaldezany, to znaczy dodałbym dużo inteligencji i byłbym mocny jak Musashi, na zasadzie, żebym bardzo mocno cisnął. O, ładne ma źródełko, ale moje też jest bardzo ładne. Pewnie gdzieś tam też bym sobie uzyskał jakiś dobry, dobry wynik. Skracanie czasu. <clears throat> No. Okej. Ładne, ładne itemki. Dobra. Dobra, przejdźmy dalej. Aha, no i oczywiście tutaj starożytni obrońcy party. Za każdego ogłuszonego wroga w promieniu dwudziestu pięciu metrów otrzymujesz obrażenia zmniejszone o jedenaście, maksymalnie jest dwanaście. Niestety nie mam starożytnych z ogniem. Mam starożytne z mocą tajemną, yy, z błyskawicami chyba, ale z ogniem nie miałem. I, i mam tylko i wyłącznie takie zwykłe, ale do testów się bardzo dobrze nadają. Tutaj oczywiście chcemy mieć takie, żeby miały sześć szansy, dwadzieścia umiejętności ognia zadają więcej obrażeń. No i oczywiście sześćset pięćdziesiąt i sześćset pięćdziesiąt by były idealne. No i dwanaście procent zmniejszenie obrażeń, tak? Dobra, czy to są wszystkie itemki? Chyba tak. Jeszcze raz wszystko pokażę. Mogli sobie zobaczyć, jak wygląda set. Tak, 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 tak. Okej. Dobra, to by było na tyle. Mistrzostwo, oczywiście tyle, ile potrzebujecie poruszania się, resztę w inteligencję. Atak, no to wiadomo, szansa, obrażenia od trafień krytycznych, redukcja odnawiania, szybkość. Tutaj oczywiście pancerz, życie, all res i regeneracja. Tutaj redukcja kosztów, obrażenia obszarowe, punkty życia przy trafieniu, no i wiadomo gold. To tyle, jeżeli chodzi o to. Kosteczka. Dzień dobry, dzień dobry. W kosteczce chcemy mieć piec, zwiększa obrażenia zadawane przeciwnikom elitarnym. Kielich jastrzębia, z tego powodu, że tak naprawdę w tym nowym, zaktualizowanym buildzie będziemy mieli cały czas do pełna mocy tajemnej, więc to nam zmniejsza o pięćdziesiąt procent nasze e, obrażenia. No i tutaj oczywiście e, aureola Aris, Arlisy. Twój pancerz lodu zmniejsza teraz obrażenia od ataków wręcz o sześćdziesiąt procent i powoduje natychmiastowe rzucenie nowym mrozu za każdym razem, gdy otrzymasz obrażenia na poziomie dziesięć procent Twoich punktów życia. Ok, to jest tyle, jeżeli chodzi o kosteczkę. Eee, chyba nie będę szczegółowo tłumaczył, jeżeli chodzi o set ognistego ptaka, sami możecie sobie przeczytać. Ogólnie skupiamy się na obrażeniach od e, ognia. E, oczywiście trzeba mieć sześć części, tak? A jeżeli chodzi o wolę Chantudo, też nie będę tłumaczył. Musimy tu przede wszystkim pamiętać o woli Chantudo, że zanim przejdziemy w, w Archonta, to musimy mieć dwadzieścia staków, bo to nam zwiększa D P S na Archoncie. Więc tutaj na spokojnie sobie przeczytajcie. Nie chcę Was zanudzać opisami tych dwóch setów. Co, zostały nam jeszcze, został nam jeszcze build. Widmowe ostrza, płomień, płomienne ostrza. Ogólnie widać, że tutaj ten build jest zrobiony stricte pod jak największy D P S, żebyśmy zadawali, tak? Nie ma jakiegoś, nie ma jakichś tam pierdół związanych z teleportacją i tak dalej, i tak dalej. Zaraz zobaczycie, tylko wszędzie napierdzielamy jak największy D P S, wchodzimy w Archonta, rozwalamy elitę, lecimy dalej, wbijamy sobie staki, no bo tutaj możemy, zaraz Wam powiem, możemy wbić sobie nawet trzydzieści procent do D P S-u, tak? Czekamy na elitę, patrzymy, kiedy będzie rotacja, najlepiej wejść na chwilę przed rotacją w pierścieniu, tutaj w pierścieniu jedność żywiołów, jak będzie wchodził ogień, jedną rotację przed tym i wtedy na rotacji na ogniu zadajemy bardzo duży D P S, rozwalamy elitę. To by było na tyle. Więc tak, widmowe ostrza i dodatkowo płomienne ostrza. Każdy trafiony przeciwnik zwiększa obrażenia zadawane przez Twoje zaklęcia ognia o jeden procent, maksymalnie do trzydziestu procent na pięć sekund, więc to jest plus trzydzieści do D P S-u. Teleportacja i bezpieczne przejście. To jest ogólnie bardzo fajne, bo to nam zmniejsza obrażenia. Oprócz tego jeszcze będziemy mieli iluzjonistę, więc jeżeli będzie nam mocno spadało życie, będzie nas teleportowało dwadzieścia pięć procent więcej do przeżywalności, więc to jest wiadomo. Jeżeli chodzi o Archonta, to bierzemy sobie spalenie, twoje transmor-, co? Transform-, twojej transformacji towarzyszy eksplozja, która zadaje obrażenia od ognia równe sześć, trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt obrażeń od broni wszystkim wrogom w promieniu piętnastu metrów. I przede wszystkim teraz będziemy zadawać obrażenia od ognia, a nie od e, mocy tajemnej i to jest najważniejsze, żebyśmy cały czas zadawali obrażenia od ognia, jak będziemy w Archoncie, tak? E, pancerz lodu plus krystalizacja, gdy zostajesz trafiony atakiem wręcz, otrzymujesz dwadzieścia procent premii pancerza przez trzydzieści sekund. Efekt ten kumuluje się, e, trzy razy, więc tu mamy sześćdziesiąt procent do pancerza. E, tutaj stricte D P S, zaklęta broń plus, e, e, plus broń mocy zwiększa premię do obrażeń zaklętej mocy dwadzieścia procent, więc to jest stricte plus dwadzieścia procent do D P S-a. No i oczywiście tu przeżywajka, e, plus D P S, więc mamy nowe mrozu i bierzemy sobie, e, przemarznięcie. Wrogowie otrzymują trzydzieści procent więcej obrażeń, kiedy są zamrożeni lub wyziębieni przez nowe mrozu. Więc tutaj jest dodatkowo plus trzydzieści trzy procent do D P S-a. Tutaj oczywiście ewokacja, skracanie czasu dwadzieścia procent, iluzjonista, to też nie muszę tłumaczyć, w momencie kiedy mamy, e, e, dostaniemy obrażenia mocniejsze, e, możemy się teleportować i tak dalej, i tak dalej. Zuchwałość to też wiadomo, plus trzydzieści procent do D P S-u. No i niestabilna anomalia, jedna nieśmiertelność i oprócz tego jeszcze mamy jedną nieśmiertelność z setu ognistego ptaka. Jest to jako pierwsza, e, dodatkowa umiejętność. Kiedy zginiesz, e, spadnie meteoryt, który cię ożywi podczas odnawiania. E, czas odnawiania wynosi sześćdziesiąt sekund. Ogólnie na niższych gierach to tak naprawdę nie ma, e, większego znaczenia, bo się nie pada, ale w momencie, kiedy jesteśmy na gierze osiemdziesiąt, nawet dziewięćdziesiąt plus, to wtedy, e, te dwie przeżywajki są bardzo, bardzo ważne, bo, e, musimy, e, przetrwać do Archonta, tak? Od jednego Archonta do drugiego Archonta, zresztą zaraz sami zobaczycie, jak to działa. Pozwolę sobie zrobić jakoś, e, jakiś niski gierek, tak? Z tego powodu, żeby Wam dokładnie, e, bez większego problemu pokazać, jak wszystko sobie działa. Więc sobie śmigamy, wbijamy,
Jeszcze czekam.
wbijamy sobie staki. Musimy sobie wbić dwadzieścia, dwadzieścia staków musimy sobie wbić.
Nie jestem jeszcze gotów.
Nieprzyjemnie jest w laserkach. dwadzieścia staków, jak mamy dwadzieścia staków, możemy przejść w Archonta. No i nawalamy. Widzieliście, no na sześćdziesiątce to jest dosłownie sekunda osiem i mamy, i mamy już rozwaloną elitkę.
Dopiero się rozgrzewa.
Powiem Wam, że, że na wyższych poziomach trudności bardzo, bardzo podobnie to wygląda.
Potrzebuję więcej czasu.
Z tego powodu, że z tego powodu, że, e, zadajemy bardzo, bardzo duży D P S, tak? No i tutaj optymalnie ja za dużo nie grałem ostatnio tym buildem.
Jeszcze czekam.
Tutaj optymalnie by było, czy tu jest elita jeszcze jedna? Jest, tak. Tu by było optymalnie
Nie jestem jeszcze gotów.
wbić się w rotację z ogniem, tak? Dobra, mamy rotację z ogniem. Widzieliście, co było?
Nie można mnie powstrzymać.
Jak wbiliśmy się w rotację z ogniem, wszystko było na jednego hita. Bum i poszło. Oczywiście to jest build nie na gierki sześćdziesiąt siedemdziesiąt, tylko na gierki osiemdziesiąt plus, nawet dziewięćdziesiąt, w zależności od tego, czy mamy powbijane kaldezany. Mamy następną elitę, elegancko.
Potrzebuję więcej czasu.
No i co? Po prostu nabijamy sobie staki. Tutaj musimy, zobaczcie, na, na mieczyku wbiłem już teraz trzydzieści, tak? Mamy już dwadzieścia staków na secie Chantudo.
Nie jestem jeszcze gotów.
Czekamy na rotację, mrozimy co jakiś czas, tak?
Jeszcze czekam.
Czekamy na rotację. Tutaj na sześćdziesiątce aż tak mocno nie trzeba chodzić, ale już mamy ogień. Boom. Widzieliście, co się działo na ogniu? Wszystko na hita, tak?
Gdyby tylko mogli mnie teraz zobaczyć.
Tak to mniej więcej działa. Jedziemy, jedziemy sobie dalej. Mamy następną elitkę. Znowu wbijamy sobie wszystko.
Potrzebuję więcej czasu.
Czy tu są nawet dwie elitki? Cholera wie. Wow, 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 wow. Co to jest? Mocy.
Nie jestem jeszcze gotów. Muszę się uleczyć!
Oj, strasznie, strasznie tutaj jest nieprzyjemnie. Nawet na sześćdziesiątce. No wis, wis to papier, tak? Zaraz zginę, cholera, jeszcze i będzie śmiech na sali. Dobra, lecę w Archonta.
Potrzebuję więcej czasu. Jestem tak dobry, że sam się zaskakuję.
Dobra. Dobra. Lecimy, żeby tu szybko zrobić tą elitkę jeszcze. Dobra. No, tu zrobiliśmy kółeczko niepotrzebnie. Więc ogólnie zasada jest taka. Wbijamy, wbijamy trzydzieści staków na mieczyku. Tutaj widzicie? Tak, to jest plus trzydzieści do D P S-u.
Jeszcze czekam.
Cholera, widzicie, jak mnie zablokowali? Nie mogę się ruszyć. Dobra.
Potrzebuję więcej czasu.
Nie lubię, nie lubię. Nie wiem, czy coś nie zlagowało się troszeczkę. Ogólnie dobra miejscówka się trafiła. To tutaj chyba do góry musimy iść.
Nie jestem jeszcze gotów.
E, dobra. Wbijamy, wbijamy staki, tak. Tu gdzieś powinna być elita, jest elita.
Jeszcze czekam.
Teraz wbijamy trzydzieści staków, patrzymy, jaka jest rotacja.
Cholera. Nie.
Jestem tak dobry.
Źle, źle wbiłem.
Potrzebuję leczenia!
Wow, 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 wow. Źle wbiłem. Powinienem wbijać na ogniu, tak? Oczywiście. Znaczy przed ogniem tak naprawdę, troszeczkę przed ogniem. Dobra, to będziemy mieli chyba wyjście, tak? To mamy wyjście. Ciach. Lecimy dalej. Bardzo przyjemny build, oczywiście trzeba nim chwilę pograć, tak? Przyzwyczaić się do niego.
Potrzebuję więcej czasu.
Oczywiście mamy dwie nieśmiertelności, z których bardzo często korzystamy. Na wyższych poziomach trudności oczywiście, tak? Przeleciała nam rotacja z ogniem.
Jeszcze czekam.
Spróbuję wejść właśnie w rotację z ogniem specjalnie, żebym się tu nie zdedował. Teraz będą błyskawice.
Nie jestem jeszcze gotów.
Po błyskawice. Ej, już jest ogień, dobra.
Na nic twoja obrona.
Nieważne. Przegapiłem. Dobra. I lecimy dalej.
Zaprawdę, był to godny nas przeciwnik.
Brakuje mi trochę, w tamtym buildzie mieliśmy teleportację, ale tam tamten build był nawet, powiem wam, że był gorszy z tego powodu, że, że trzeba było się szybko gdzieś tam przemieszczać.
Potrzebuję więcej czasu.
Nie wiadomo jak, to był jeden wielki run.
Nie jestem jeszcze gotów.
A tutaj po prostu sobie, tutaj po prostu sobie idziemy od elitki do elitki, jest to bardzo przyjemne.
Jeszcze czekam.
Nieśmiertelne, dobra, biorę, obojętnie na czym. To już wszystko było na hita.
Wróciłem do zdrowia.
Oczywiście podpalamy jak najwięcej przeciwników, żeby był dodatkowy D P S. Tak działa jakoś dziwnie set ognistego ptaka.
Jestem tak dobry, że sam się zaskakuję.
Ciach. I przypuszczam, że wyższe gierki idą bardzo, bardzo podobnie z tego powodu, że tutaj tak naprawdę nas limituje przede wszystkim czas przemieszczania się między jedną elitą a drugą.
Potrzebuję więcej czasu.
No ale elity tam na gierze osiemdziesiąt powiedzmy schodzą też bardzo, bardzo szybko.
Nie jestem jeszcze gotów.
No, wbijamy staki, trzydzieści staków, rotacja, mamy ogień, bum.
Gdyby tylko mogli mnie teraz zobaczyć.
Z szyldem jest elita. Okej. Ale praktycznie jak wejdzie wszystko tak jak powinno, to jest na hita. Wiadomo, trzeba, trzeba trochę poćwiczyć. Ja, tak jak wiecie, na sezonie gram w tym momencie i praktycznie gram tylko Demon Hunterem ostatnio.
Jeszcze czekam.
A wchodzę na inne postacie, tak żeby wam pokazać buildy zaktualizowane, bo tak naprawdę mam wszystkie postacie mocno wygirowane.
Potrzebuję więcej czasu.
A z następnych chyba build zrobię z szamana jeszcze jeden. Aktualny build z Setukła.
Nie jestem jeszcze gotów.
Oczywiście jak są duże grupki, no to też można się zastanowić nad rozwaleniem ich, tak? Na rotacji.
Jeszcze czekam.
Wbite.
Śmiesz mnie atakować?
Mamy już strażnika. Nie wiem, czy na tej rotacji go rozwalę. Puszczam, że nie. A może, może, patrzcie. <laughs> Haha, widzieliście, co się stało ze strażnikiem? Jak wszedł ogień? Chyba wszedł ogień, bo nawet nie zdążyłem zwrócić uwagi. No ale build jest bardzo, bardzo przyjemny. Naprawdę mam fajny, fajny gear. Kurna, Demon Huntera, no bez jaj. Okay. No. Jakbym powbijał kaldezany, wbił sobie tak po czterysta inta do, do każdego itemku, wymienił e, dwie rzeczy, to spokojnie jakieś tam wyższe gierki, osiemdziesiąt parę, dziewięćdziesiąt nawet może bym sobie śmigał bez problemu na tym girze, na tym buildzie, bo jest bardzo, bardzo mocny. Jest bardzo fajny. Dobra. Identyfikujemy jeszcze itki. Pamiętajcie, żeby ocenić. Oceny bardzo, bardzo mocno pomagają. Zapraszam na streamy. Tak jak mówiłem, potrzebuję sto pięćdziesiąt plus osób na, na streamie. On to ma? Nie. sto pięćdziesiąt plus osób na streamie, żeby, żebym mógł dostać partnerstwo na Twitchu. Streamuję w poniedziałki, środy i piątki o godzinie siedemnastej już. Piątki o dziesiątej nie ma streamów. Są o godzinie siedemnastej. No co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia w następnym nagraniu z Diablo trzy albo na streamie. Pa, pa i cześć.